Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Wagi na tydzień 35 roku 2023. Wyrocznia wskazuje, że będzie to tydzień wielkiej intuicji, zdolności psychicznych, kanałów, gdzie wiedza duchowa będzie do nas przepływać. Wyrocznia wskazuje na kartę obok, a jest to Królowa Zwojów, Królowa Akaszy, bardzo wrażliwa, inteligentna kobieta, która swoją wiedzę bezpośrednio czerpie z kronik, więc ta wyrocznia pokazuje, jak wielka i ważna jest to wiedza, ale ta królowa tą wiedzą dzieli się, dzieli się z innymi, nie zatrzymuje jej dla siebie. Dlatego jest to dobry czas także na przekazywanie wiedzy, dzielenie się z nią z innymi. Jeżeli chcecie dawać wykłady, nagrywać jakieś podcasty, filmiki, dzielić się wiedzą Akaszy z innymi, będziecie mieli takie możliwości, zdolności. Królowa Zwojów o to zadba. Trzecia karta to jest karma, ale ta karta jest odwrócona. Jest to uwolnienie się od karmy, od tych wszystkich zanieczyszczeń zbieranych przez życia. Więc ten tydzień nie tylko pokazuje otwarcie się na to, co duchowe, ale także na dzielenie się tym z innymi, a ta wiedza uwalnia od karmy, od iluzji poprzednich żyć. A gdy dojdzie już do tego uwolnienia, to piorun tutaj od ziemi strzela prosto do nieba. To symbolizuje potężne obudzenie się istoty, która żyje na ziemi. Z reguły jest tak, że to ten piorun z nieba uderza w nas, żebyśmy się obudzili, a tutaj ktoś budzi się ze snu i tym piorunem uderza w niebo, żeby swoją duszę obudzić, żeby dusza zaczęła działać razem z ciałem. Czyli nie dusza szuka tutaj ciała, a ciało szuka duszy.
Ale w tej całej duchowości jest to czas rodzinnej samotności. Nie jest to rodzinny tydzień. Jest to wiele duchowych energii, otwierających się kanałów, którymi płynie wiedza z Akaszy, ale nie jest to czas takiej rodzinnej miłości, radości. Jest to raczej czas samotności. Ale popatrzcie na kartę środkową. Serce piramidy, główne przesłanie. To jest oświecony Budda. On już wie. On już ma wiedzę. Idzie z tą wiedzą przez świat. Dzieli się z nią innymi. On już nie musi zdobywać. On już wie. Dodatkowo mamy Archanioła Gabriela, który odpowiada za komunikację, a to świadczy o tym, że ten Budda, który symbolizuje nas wagi, ten Budda będzie miał zdolność opowiadania o tym innym. Nie zamknie tej wiedzy dla siebie, tak samo jak tutaj królowa zwojów nie zamyka jej dla siebie, tylko to oświecenie, ta wiedza, to wszystko jest po to, żeby komunikować ją innym, a Archanioł Gabriel dba o to, ta energia dba o to, by te przekazy tak były konstruowane, by docierały do innych ludzi, którzy są za Buddą, żeby też mieli możliwość czerpania z tej wiedzy. Na samym szczycie piramidy mamy królową kluczy, jest to bizneswoman, bardzo wysoko postawiona kobieta, wysokie stanowiska, szefowa w firmie, ważny polityk, ale karta jest odwrócona. I teraz ma to dwa znaczenia. Jeżeli jesteś kobietą i jesteś na takim stanowisku, to możesz je stracić. Jeżeli jesteś mężczyzną, to możesz z taką kobietą albo się pokłócić, albo odseparować.
To jest układ dla wag w przyszłym tygodniu, które nie będą odgórnie zmuszane do wykonywania jakiejś pracy duchowej. One oddolnie będą poznawać swoją duchowość, oddolnie będą dawać sygnały swoim wyższym ja, swoim duszom, że już są gotowe do swojej duchowej pracy. Wtedy będą działać, a rzeczywistość będzie ich w tym wspierać. Nie jest to okres, co pokazuje karta na samej górze, dla wag materialnych, które żyją w materii, interesują ich tylko stanowiska, luksusy, pieniądze. To nie jest ten okres. To jest okres materialnego upadku, a za to okres pięknego wzniesienia dla tych wag uduchowionych, które szukają prawdy, szukają prawdziwego siebie, a potem tą prawdę przekazują dla innych, naprawiając nie tylko siebie, a całą rzeczywistość na zewnątrz. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.